Boeing wyprodukował samolot, który miał być rewolucją, po to, żeby oszczędzić pieniądze i nie certyfikować pilotów, żeby jak najszybciej wprowadzić ten samolot na rynek. Zastosowano kilka trików. Nie jestem specjalistą od prawa lotniczego, ale jeżeli to dobrze rozumiem, to działało to tak. Przepis mówi, że jeżeli w kokpicie, jeżeli w oprogramowaniu, jeżeli w całym, powiedzmy, tym hardware'ze pojawią się nowe elementy, które wymagają obsługi, to pilot musi być od nowa certyfikowany, czyli musi zdobyć jakby pozwolenie na lot tym samolotem. To trwa i to kosztuje, więc Boeing, wprowadzając nowy samolot i wprowadzając do niego nowe funkcje, po prostu je schował, po prostu je ukrył. Zaprogramował je tak, że pilot nad nimi nie panuje, nie może ich włączyć ani wyłączyć. Rzeczy dzieją się same na poziomie software'u. Tyle tylko, że oni nawet nie wiedzieli o tym, że są nowe funkcje, więc nawet nie wiedzieli, że coś można włączyć bądź wyłączyć.
Oni nie wiedzieli nawet o tym.